Cześć, witajcie, jestem periX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. To było szybkie. I witajcie, dzisiaj gramy w Hello Neighbor 2, raczej Alfę, jedynkę. To już nie wiem, który patch, to jest chyba patch szósty, no przepraszam, no nie miałem kiedy wcześniej tego nagrać. Próbowałem, próbowałem, próbowałem to nagrać, tak, było, nie ukrywam, próbowałem i nie wychodziło, ponieważ całe nagranie się ścinało, w sensie gra, nie wiem czemu, ale już to naprawiłem. Więc tak, możemy już normalnie to zagrać. Więc strzelaj tę łapę w górę. Na dole, teraz. Zostaw lajka. Zostaw lajka! Dobra. New game. A, wbijamy, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? Loading. Znaczy, ja sobie to widziałem, tę cutscenkę, ale wam też pokażę, bo tak wypada przynajmniej, tak? Dobrze, a więc loading. Loading. Okej, a więc mamy. Jest nasz sąsiad zagubiony. I nasz kruk zamknął sąsiada czerwoną kłódeczką, złoty kluczyk. Ma się umie wspinać, a mnie niestety, jak widać. Dobrze. Cyk, zawiesił sobie kluczyk. Podpalił w kominku. A my oglądamy go lornetką. Także ekipa Januszy, proszę na lewo, jest ławeczka, możecie usiąść i pokibicować mi, jak będę podglądał naszego nowego sąsiada.
Pokaż temu skubańcowi.
Dobrze, wiem, że tu mamy kamerę, to... Okej. I też uwaga, ja nie zamierzam robić tego tak, jak wszyscy to robili, bo ja chcę zdobyć gaśnicę i pójść otworzyć szopę, która jest za domkiem. Tak, dobrze słyszycie. Jeden z sekretów. Tam się znajduje bardzo fajna rzecz. Okej, tylko tu trzeba ogarnąć parkura. A gaśnicy... Nie, nie, nie! <laughs> Gdzie ja wpadłem? Dobra. Gaśnicy jeszcze nie miałem. Więc zobaczymy, jak się z nią poradzę. A tu było tak, teraz tu. No tak, kiedy próbowałem nagrywać, to pochodziłem sobie po mapie i trochę wiem, gdzie co jest. Kurde! No i ten dziad do mnie już leci, ja nie rozumiem. Nie, zablokowałem. Are you kidding me? Tym PNTG-sie. A zeskoczmy od nowa tutaj. Próbuję tutaj wbić. Hopa! Ja nie rozumiem, u każdego, co widziałem, on normalnie się zachowuje, on tylko u mnie w grze jest jakiś dziki i kiedy jestem na tym domku i na innych, to on do mnie biegnie, żeby mnie tylko popchnąć i przewrócić i żeby mi powypadały itemy. Dobrze, mamy oto naszą linę, która będzie mi potrzebna do dostania się do tamtego czerwonego budyneczku. Zasejwujmy sobie może. Save. Okej.
I sobie wczytajmy w nowy save. I tak, dobra. Teraz powinniśmy mieć linę, no chyba że coś się z save'em Dobra, mamy linę. I on się uspokoił. Teraz lecimy tutaj na górę, na gas station, stację benzynową, ponieważ tam się znajduje generator, a łatwo się po nim wskakuje, więc go wezmę. Tak, to on tak hałasuje, dobrze słyszycie? Dobrze, najłatwiejsza droga chyba jest tędy. Co z tego, że jest drut kolczasty, ja mogę po nim na spokojnie sobie skakać. Dobrze. Mamy nasz generator, zbieramy go, myk, kabelek i lecimy. W ogóle w tej wersji alpha jest dużo sekretów poukrywanych po całej mapie. Ja wiem tylko o tym, że jest tam taki nieznajomy w przyczepie, siedzi tam, wisi i chcę do niego dotrzeć. Ja chcę do niego dotrzeć. Dobrze. Jak to zrobić? No on tu stoi już, co za gadzina. Spierpa, pierpan. Ty, może mi się uda... No way. Ej! Chyba mi się udało, że będę bez generatora mógł tam skoczyć. Aha. To rozhuśtajmy się jak w Tomb Raiderze może. Na coś nie pykło. Halo? Mogę tam jeszcze raz wejść? Dobra, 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 dobra. Spadło mi wszystko. Ja chcę tylko linę. Czy on mi zabrał linę? Ty! Co za typ? Pierdzieli, że on mi linę zabrał. Nie, dobra, leży tutaj. <laughs> Już chciałem go ochrzanić. Dobra, walić tamte itemy. Spróbujemy może jednak tym sposobem, co mi teraz prawie doskoczyłem. Woohoo! Easy. Easy. Tak, lina jest pode mną. Czy ja właśnie straciłem linę? Okej. Próba numer 2. Tylko chciałbym teraz zdobyć tą linę. Z powrotem. Kurna. Wiecie co? Może by tak... Zresetujmy. Czy ktoś mi wytłumaczy, jak oni to wszyscy robili?
Oni po prostu brali linę i sobie skakali stamtąd, jak kurde, nie wiem, kangur. Ja pierdzie, i ten debil jeszcze mnie goni, chce mi rzeczy teraz wytrącić. Spaduba! Nie dotykaj mnie! Porbibetti, nie! <laughs> Mogę zaczepić to tu na przy... O! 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 Nie! Nie! Ale uwierzcie mi, jeżeli jakieś ścięcie będzie na tym nagraniu... O! Wywaliło mi grę. Zajebiście. Zauważyłem, że jak jest właśnie... jak to powiedzieć, po tych nowych patchach, to gra coraz bardziej się buguje. Weźmy sobie pudełko, może się przyda. Coraz gra bardziej buguje się, tak jak wspomniałem. I właśnie mi wywala ją. Od któregoś tam patcha, tego chyba najnowszego raczej. Dobra. Ja pierdzielę. Dobra, tutaj wskoczę po pudłach. Hopa! Jestem Paweł Jumper. Okej. Okej. T, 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 T. Okej. W sumie tu. Prawie, prawie było. Prawie było. Muszę teraz linę z powrotem wziąć i wyżej ją zaczepić. Na to wychodzi. Dobra. Jest! Udało się! Mam gaśnicę! Fuck you! Fuck you! Save. New save. Jest. Jest. Mamy gaśnicę. O kurde, jak to działa? O dupę. No, no, nie zesraj się, nie przewróć się. Poprosiłbym lornetkę, żebym wam teraz pokazać, gdzie mamy dojść i gdzie ja chcę dojść. Chcemy otworzyć przede wszystkim to. Dobrze, o siema sąsiad. Dobrze. A więc tam jest, tam. Tam jest nasz kolega. Widzicie? Jak się patrzy, tam ktoś jest tam. Tam jest postać, więc teraz tylko pytanie, jak się tam dostać? To mnie najbardziej zastanawia. Gaśnicą wiem, tylko czy z tej góry, czy ja tu będę mógł wejść? No coś nie mogę wejść. Jak tym do góry lecieć? Nie wiem, jak tym się lata do góry, w tym będzie problem. Uuu! Lecę! Okej, K, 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 K. Udało się. Jesteśmy tu. O kurde. Teraz mam dolecieć. Gdzie znikł?
Tam to jest! Are you kidding me? Dobra. Leć do góry. Leć do góry. Nie w dół! Kurde, nie, nie, nie. No co jest grane? Co ja łyżwy mam przywiązania do stóp? Co jest? Gówno, spadam. No i ta, gdzie moja gaśnica? Panie. Mam lornetkę. Nie. Dobra, już się wystraszyłem, że straciłem bardzo cenny przedmiot. Dobra, dobra, dobra. Naprawdę uwierzcie, ja bardzo chcę to zrobić. Jak nie, to pójdziemy po prostu przejść tą grę, bo z gaśnicą i tak mi będzie łatwiej. Kozak, po tej linii nie mogę chodzić. Nie. No to jest najwyższy, największy, tak. <laughs> To jest najwyższy punkt, z jakiego mogę wystartować prawdopodobnie. Okej. Tu głową nie zahaczę. Go! Nie! No, dupa. Nie da się tam dolecieć. Wiecie co? Jeżeli będziecie chcieli, to będę mógł nagrać drugi odcinek, gdzie spróbujemy zrobić to zakończenie, więc strzel tam łapkę w górę, tak teraz ty. A my lecimy po prostu zrobić zwykły ending, bo on się cały czas patrzy, stoi tutaj, to niech się patrzy. Czy on się mi zbugował? Never mind. Klucz było easy, ale ja muszę kod, muszę tam się... Zaraz, zaraz, ja tam będę mógł na gaśnicy sobie wlecieć. O, typ. Panie, mucha nie siada. Wlecieć przez to okienko. Jest! <laughs> Udało się, jestem hakerem, kurde. Dobra, to lecimy z zakończeniem gry. Więc przypominam, jeżeli chcecie mieć ten taki secret. Czekajcie, ja sobie muszę... Kurde, lampę sobie może podjaśnię, co? Lepsze to, lepiej. W ogóle lampę sobie skombinuję, ale jeżeli chcecie mieć to zakończenie, które trzeba, to poprawne. On się w ogóle mi zbagował. Olejmy go. Niech rozmyśla to, co robi, w ogóle czemu to robi. Może jego kolega tam siedzi i mnie oglądał i miał ze mnie bekę, jak to robiłem wszystko, ale dobra. Chodźmy, zakończmy to. Dajcie łapkę w górę, będzie fajnie. Teraz to trzeba będzie deską. Czy on wpisuje właśnie kod? Tak, wpisuje kod. Okej. Cyk. Jedna deska, druga. Jest, da się, dobra. I teraz musimy tam wpaść. No to gaśnica. What the fuck? Jednak umiem się spinać tak jak on, <laughs> jak na wstępie mówiłem.
Typie. Wejdź mi tam. Okej, udało się. Już myślałem, że nie będzie się dało. A więc co my tutaj mamy? Mamy półeczki i krzesła, śmieci. Jest i ten strój kruka, który mieliśmy wziąć. I wtedy wszystko się zmienia. I gra myśli, że ja sobie stąd wyjdę. Ale ja zostanę, ponieważ mam tutaj swój alkohol. Nie, dobra, tak serio to co? No wychodzimy. Możemy jeszcze popatrzeć. Co? Czekaj, chowajmy to. Co jeszcze możemy popatrzeć tutaj? Czy ja mogę ten strój ubrać? Nie mogę go tu zostawić, dobra. I tutaj mamy naszego sąsiada, który sobie tam stoi. I tam po prawej stoi... Ktoś? Ej, to jest ten typ pozwana właśnie, którego chcieliśmy dzisiaj dolecieć, ale się nie udało. Jego przyczepa pewnie jest wolna, więc po prostu wyjdźmy już stąd. Jabadabu! You win? Are you winning, son? Dobrze, więc przynajmniej to jest lepsze niż w pierwszej części zrobili, że po prostu była ciemność w piwnicy. A ja dziękuję za oglądanie, strzelcie tego lajkacza na dole, no strzelcie go, proszę, ja ostatnio mało żebram o te łapki w górę i suby, więc zostawcie wszystko co trzeba i będę bardzo wdzięczny. Napiszcie komentarz, czy chcecie, żebym wleciał gaśnicą tam, wiecie, tam na górę, tam. Psiu, tak. A więc ja serdecznie dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym filmie, do zobaczenia i siema!